Siemanko, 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 siemanko. Siemanko, Johnny z tej strony. Dzisiaj mamy nowy odcinek. Mamy samochód, jakim jest. Proszę ja was, zobaczcie sami. Beautiful, beautiful Audi. Beautiful, beautiful rust. Beautiful, very beautiful rust. Będziemy wymieniać hamulce, tył, klocki, tarcze, a jakieś tam najtańsze, najzwyklejsze, aby było, bo to co tam zaraz zobaczycie, to jest miazga. To jest miazga. Tył najtańszy jakiś tam, to i tak niewentylowane, gówno hamuje. Z przodu TRW, będzie większy hamulec, mam nadzieję, że wszystko spasuje. 312, tam tarcze mam leżeć, zaraz je wyciągnę i będziemy zakładać. Kurwa, to jest strzała. A propos jest na sprzedaż, ale co to kurwa jest? Co to kurwa jest? Co jest? Deine Mutter! Tak, mamy rozebrane. Rdzy, co nie miara. Tu łożysko jeszcze będzie. Rozebrałem hamulce. Łożysko jest takie o. Wahacze będą nowe, łączniki. Końcówki drążków. Tak to wygląda. Proszę bardzo. Piękna, zajebista tarcza. Pięknie. Tył. Też piękny. To już z tej strony wyciągnięte. O, proszę bardzo, jaka piękna tarcza. To jest tylna. To jest przednia. A będziemy zakładać to. One są nowe, trochę zardzewiałe. Z wierzchu. Były na aucie zamontowane, ale auto nie jeździło. Auto zostało sprzedane. Hamulce zdjęte. Tu już mam poskładane. Jeszcze tylko zostało raz odtłuścić. A tutaj druga strona. Proszę bardzo, jak ładnie stoczona tarcza. Pięknie. To chyba nie było kurwa nigdy wymieniane. Chuj wie. Proszę bardzo, jaki ładny klocek. Tytanowy. One są mocniejsze, to są wyścigowe. I można na nich zrobić milion kilometrów. Turdy jest wystarczająco.
Dobra, czyszczę to, składam to. Później biorę się za przód. Tak, Audi już poskładany. Nie nagrywałem więcej, bo spieszyłem się, bo musiałem zrobić trasę, a nie miałem auta innego. Hamulce 312 z C5, 2,5 TDI, 180 koni, Quattro, 312 mm. Pasuje plug and play, zacisk został stary, można też z 300 dać, ale one są te same. Jarzmo, tarcza, klocek nowy, tarcze te co miałem, one są no nówki, tak jak mówiłem. <clears throat> Tylko one stały na aucie, było założone, auto stało rok czasu i trochę tam przyrzdzewiały, ale to już wyczyszczone, teraz już zrobiłem z 500 km. No już ładne. Z tyłu nowe tarcze, klocki. Z przodu też zawieszenie żeśmy wymieniali. <clears throat> Niestety poskładałem to i musiałem jechać trasę. Co się okazało, tylny zacisk prawy był, no niestety już się nie chciał się cofać, ale musiałem jechać i trochę tarczy sobie spaliłem, bo nie odbijał. Wymieniłem zacisk. No cóż, będzie taka trochę, no nieładna. No ale cóż, tak już czasami bywa. Tu wam pokażę zawieszenie, jakie było. Tu proszę. No, nie wiem jak tego pokazać, ale to lata jak w kiblu jest, no było, groziło śmiercią. Ten tak samo. No nie widać tak za bardzo. Ten jest dosyć sztywny, ale wymieniłem już, bo tutaj o, już było wymieniane, majle, klocki przód, tu łączniki stabilizatorów, że tak powiem. Tu drugi też wyjebany. To by zostało wymienione. Auto jest generalnie sprawne. Technicznie powiedzmy. Wyglądowo nie za bardzo, ale jeździ. Filtr wymieniliśmy paliwa. Taki stojak jest zrobiony, bo tu ktoś kiedyś założył. Tu z 1.6 diesla, z Golfa dwójki. Tutaj przyczepiony na trytytkach. Tu normalnie powinna być taka podstawa pod Pod filtr paliwa. No ale nie kupiłem tej podstawy na szybko, więc założyłem z 1.9 i zostanie. Olej wymieniony, można znowu tłuc kilometry. No a teraz się bierzemy za Subaru. Subaru stało 2 miesiące w sumie. Nieruszane. Akumulator wydętkowany. Tu wam pokażę. Tak łożysko jest rozjebane. Przyjdą od razu nowe dwa łożyska. To chyba jeszcze jest dobre, albo? No to jest dobre, ale przyjdą od razu dwa nowe łożyska. Jeszcze tutaj kupiłem z SKF-a dwa łożyska. Przewody z wody. Spale dwa. Bo nie wiem, czy pamiętacie, tam pokazywałem wam. No już wszystko zardzewiało mocno. Tutaj mamy do tego piękne gówno. To jest kurwa dobre gówno. To będziemy zakładać. I tu mamy jeszcze taki kartonik z termostatem, przystawka. Zobaczymy, czy to tam spasuje. Kupiłem taki uniwersalny kit do chłodnicy oleju. Tu są chyba... Co tu jest? Tak, jakieś tam uchwyty do chłodniczki. Są węże. Skr, skr. Dwa węże. I najważniejsze, może nie najważniejsze, bo wszystko jest równie ważne, tylko proszę bardzo, chłodniczka oleju. Ściągniemy przód, ściągniemy kopyta i kurwa składamy. Nie wiem, jeszcze się zastanawiam, jak zderzak ściągnę. Chyba wypierdolę to tu. To utnę, ciach, ciach, to utnę ciach, tu utnę ciach. I zostawię taki kurwa kurewny wlot powietrza. Tak mi się wydaje, że tak zrobię. Wiadomo, tył jeszcze nie jest pomalowany, bo stało w sumie miałem za dużo innej roboty i jeszcze nie pordzewiało jakoś, ale trzeba to zrobić. Ogarnąć, pomalować.
Bo zastanawiam się, czy nie jechać na Brno Hot Hatch Cupa. Bo na ostatniej Silesii nie byłem, ale na Brno bym się przejechał. Później bym się może przejechał na Jastrząb. Poznań może odpuszczę, chociaż nie wiem, i na Silesię bym się przejechał. Całkiem możliwe, że będę miał jakiegoś małego sponsora, bo tam są dogadywane, ale to wam powiem, opowiem, jak już będzie tak daleko. Nie będę się ani chwalił, ani nie będę zachwalał, bo to może nie wyjść i nie będzie. Trwają rozmowy. Trwają rozmowy. Można co z tego będzie jakie kurwa 5 euro albo co. Jakie na paliwo, albo na dupeczki. Nastąpiła jednak mała zmiana. Jak widzicie, T4 wjechała. Mówię, a zrobię to do końca z bratem, bo już trochę stoi, ja będę miał też z głowy miejsce i w ogóle odpaliliśmy go już, chodzi elegancko. Chodzi elegancko. Odpalimy go. O ile akumulator jest jeszcze całkiem. No chodzi. Chodzi przepięknie. Już jest wodą zalany. Musimy jeszcze zlać wodę, nalać płynu, bo najpierw żeśmy wodą zalali, auto stało, czas zlejemy wodę, żeby przepłukać wszystko. Bardzo fajnie to jest rozwiązane. Mimo tego, że jest tak to wygląda wszystko. Jest tu szmagara. To fajnie, jest bardzo dużo odpowietrzników. Bez odpalania auta tak praktycznie to można odpowietrzyć fajnie cały samochód, cały silnik. Dosłownie po odpaleniu, zagrzaniu i otwarcia termostatu, włączeniu wentylatorów to dosłownie było kilka, nie wiem, z 50 może albo setka wody, płynu. Także naprawdę fajnie. Wymienimy jeszcze ten płyn. Fajnie wszystko pospinamy, bo tam potrytytkować trzeba trytytkami. Poskładamy przód, zrobimy jazdę próbną.
Naprawdę dosyć fajnie się wkręca. Naprawdę to jest... Na pewno nie będzie to auto jechać, bo ma 140 koni, jest stary automat, ale jest naprawdę gitara. Tu Subaru już czeka, stoi. Tego zrobimy i wjeżdżamy tym. Na Brno już raczej nie zdążę, ale no chociaż chuj wie. Zobaczymy. Na tor Jastrząb pojedziemy na pewno. Bo ten samochód tam powinien dać radę. Dobra, jednak będziemy jechać na Brno. Piasta wyciągnięta, w sensie zwrotnica, gdzie ona jest, tu. Brat już wyciągnął. Łożysko rozjebane. Brat, pomachaj. <laughs> Pokażę wam, kurwa, jak zacisk wygląda. Bo leki był luz. Tutaj tarcza opierała. No i lekko się stopiło. Lekko się stopiło. Kurwa, ten zawias tu jest tak nisko? A, właśnie coś mi kurwa nie pasowało. Jeszcze zmienimy filtry, oleje i tyle. I będziemy kurwa to zaraz składać. Idziemy kurwa wyprasować łożysko. Gdzieś już leży, o tu. Bierzemy łożysko, przepresujemy i zakładamy. No bo jutro się trzeba spakować oczywiście, jak zwykle. Jeszcze wam pokażę łożysko. Pięknie chodzi. Jest skrętne. Łożysko już sprasowane, włożone, złożone. Jeszcze zacisk teraz zakładam. Śruby są podociągane, jeszcze tylko z przegubu, koło i jadę się przejechać. Znaczy jeszcze olej wymieniłem. Muszę tam podolewać, tam się ogarnie tego. Się zrobi i będziemy jechać. Ogólnie tak, fura gotowa. Dokręcę koła i jadę się przejechać, zobaczymy, czy wszystko działa. I tyle. Zaraz zobaczymy, czy to działa. Bo jak nie, to lipa. Jedziemy zobaczyć, czy działa.
Dobra, auto gotowe. Chyba. Przynajmniej tak mi się wydaje. Przejechałem się, jest wszystko w miarę okej. Pięknie, pięknie się prezentuje. Pięknie się prezentuje. Ta, auto gotowe. Chyba. Tak, kurde. Jeszcze ewentualnie jutro coś się tam podorobia. Jak coś wyjdzie, jeszcze zobaczymy. Klocki muszę sobie jutro załatwić, bo jest mało. Odpowietrzymy jeszcze hamulce jutro. Oleje posprawdzane. Spakować się koła, naszykować wszystko i można lecieć. Także tego też trzeba poskładać. No ale wyszło jak wyszło. Widzimy się w następnym odcinku. W sumie to będę go kręcił za jutro, ale to zrobimy tak. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie mi kciuki, bo jest o co walczyć. O złote majtki. Trzymajcie się, cześć.